W Łodzi odbywały się już różne zloty markowe, nazwijmy to tak, ale takiego jak dzisiaj jeszcze nie było. Zlot Volkswagenów Corrado i Scirocco.
Tak, dokładnie. Przyjechały trzy kluby do Łodzi. Klub Scirocco Corrado Klub Polska, który organizuje ten, ten zlot, Corrado Klub z Krakowa i klub Scirocco Ogólnopolski, który zrzesza miłośników wyłącznie samochodów Volkswagen Scirocco.
Widziałem tutaj, że przejechaliście ulicą Piotrkowską, było spotkanie w Arturówku. Co jeszcze się na takim zlocie robi?
Na zlocie oczywiście jazdy sprawnościowe, obowiązkowy punkt programu. Poza tym Łódź jest pierwszym zlotem w ciągu roku. Jest to spotkanie pierwsze rozpoczynające cykl imprez. Mamy kilka zlotów w ciągu roku. Integracja, przede wszystkim integracja.
Koledzy mi opowiadali, że spotykacie się również w innych miastach, na przykład w Kielcach są podobno takie najbardziej widowiskowe wasze spotkania.
Tak, w Kielcach raz do roku wynajmujemy tor wyścigowy. Tamten zlot jest, jest, na, jest przede wszystkim poświęcony naszym jazdom sprawnościowym, doskonaleniu sztuki jazdy i to jest główny punkt. Tam nie ma parady.
Tutaj w Łodzi w tej chwili mamy na Piotrkowskiej zgromadzonych czterdzieści pięć samochodów, jak dokładnie policzyliśmy, ale w ogóle w zlocie uczestniczy prawie siedemdziesiąt.
Tak, część samochodów przyjechała po prostu tylko na jeden dzień, ponieważ musieli wrócić. Samochody przyjeżdżały z całej Polski, z daleka, można powiedzieć, że od północy do południa.
Proszę panów, tak średnia wieków, jak tutaj patrzę między państwem, to myślę, że gdzieś tak między dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem lat. Młodzi ludzie interesują się samochodami, które już nie są od kilkunastu lat produkowane.
Tak, to jest taki bakcyl, który po prostu, jeżeli człowiek sobie kupi taki samochód i się nim przejedzie dwa razy, to dla niego już nie ma znaczenia, czy to jest rocznik, jaki tam jest pojemność silnika, bardziej, tylko bardziej właśnie interesuje ich ten kształt samochodu i to, że ten samochód po prostu jest taki unikatowy na drogach, bo bardzo rzadko go można spotkać.
Czy integrujecie się także z miłośnikami tych dwóch modeli poza granicami kraju?
Tak, trafiają do nas na nasze forum dyskusyjne, gdzie skupia się główne życie towarzyskie w klubie.
sześćdziesiąt procent jednak użytkowników to są informatycy, to jest ciekawa sytuacja. Może dlatego e, przez to się po prostu na forum czy na internecie spotykamy i tam często rozmawiamy.
Mamy klubowiczów w Kanadzie, w Stanach, w Szwecji, w Czechach.
Nawet z Ukrainy ostatnio się pojawił człowiek, który w Ukrainie mieszka i znalazł naszą stronę i być może w przyszłym roku uda się nam właśnie z sąsiadami za, za wschodniej granicy zorganizować jakieś wspólne spotkanie.
Mieliśmy na jednym ze zlotów gościa z Wielkiej Brytanii. Przyjechał z samochodem z kierownicą po prawej stronie.